Hej, cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam na słodki odcinek do kawy. Tym razem coś bardzo słodkiego, ciasto bez pieczenia Mars. Potrzebujecie tylko kilka składników, ciasto nie wymaga pieczenia, wystarczy je włożyć na kilka godzin do lodówki i będzie gotowe. Zaczynam od przygotowania kremu, śmietanka trzydziestka i do tego serek mascarpone. Te dwa składniki miksuję na gładką, puszystą masę. Po chwili dodaję trochę masy krówkowej. Wszystkie proporcje wypisałam Wam w opisie na dole. Miksuję krem z masą krówkową i zabieram się za marsy. Kroję je na mniejsze kawałki i dosypuję do kremu. Wszystko dokładnie i delikatnie mieszam i odstawiam. Teraz przygotuję polewę czekoladową. Do garneczka przekładam czekoladę i dodaję trochę mleka. Czekolada się powoli rozpuszcza, a ja w tym czasie układam na blaszce pierwszą warstwę maślanych herbatników. Na herbatniki ląduje masa krówkowa, rozsmarowuję ją równomiernie, a potem nakładam na nią krem. Krem podzielcie na dwie części, a masę krówkową, która Wam została, na trzy części. Na kremie znowu układam herbatniki, smaruję masą krówkową i nakładam krem. I znowu herbatniki i masa krówkowa. Teraz wystarczy tylko ładnie polać ciasto czekoladą i włożyć do lodówki na około pięć godzin. Po tym czasie ciasto będzie idealne. Polecam Wam zrobić to ciasto z połowy składników, bo jest naprawdę bardzo słodkie i wystarczy kawałeczek. A jeśli nie macie mniejszej blaszki, to po prostu zróbcie tylko jedną warstwę kremu. Ciasto po kilku godzinach prezentuje się tak, jest bardzo puszyste i słodkie. Jeśli lubicie takie słodkości, to to ciasto będzie dla Was idealne. Moim zdaniem super pasuje do czarnej kawy. Ja idę kończyć swój kawałek, a Was zachęcam do spróbowania super prostego ciasta bez pieczenia.
Zapraszam też do obejrzenia kilku moich filmów z prostymi przepisami oraz do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wpadnijcie też na Insta i prześlijcie fotki z waszymi ciastami, bo zawsze bardzo miło mi się je ogląda. Smacznego i do zobaczenia. Pa!